Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem, którego tak naprawdę miało nie być na kanale, bo chciałam sobie po prostu zrobić taki mały eksperyment i wysiać dosłownie trzy, może no trzy myślę, wystarczą mi odmiany pomidora już tak wcześnie. Ale nie chciałam tego pokazywać, żeby, tak powiem kolokwialnie, nie mącić ludziom w głowach. Ale widzę, że już pojawia się bardzo dużo zapytań na różnych grupach na Facebooku i nie tylko odnośnie tego wysiewania pomidorów. Widzę, że jest bardzo dużo osób, które zaczynają tak jak ja. No mój to już jest trzeci sezon, to już można <laughs> powiedzieć, że jakieś tam minimalne doświadczenie na swoich błędach zdobyłam, również bardzo dzięki Waszym radom. I tak stwierdziłam, że jednak nagram to, bo chcę powiedzieć kilka ważnych rzeczy, o których nie wszyscy wspominają, pokazując swoje wysiewy na tych dużych kanałach, ponieważ nie wiem, czym to jest spowodowane. Ja myślę, że po prostu jak ktoś ma już tak długo kanał i jakieś tam doświadczenie, to czasami zapomina, że warto o jakichś tam dosyć istotnych, zwłaszcza dla takich nowicjuszy, rzeczach wspomnieć, jak na przykład to, że jeśli wysiewamy cokolwiek, tak jak ja też wysiewałam i też no, wspominałam, ale może nie do końca, może nie wszyscy dobrze to zrozumieli i usłyszeli, bo ja wysiewałam już pora, selera i paprykę. Z papryką mogę mieć pewien problem, dlatego że nie było nas przez kilka dni w domu, ja dosyć obficie to wszystko podlałam, przygotowałam, ale okazało się, że papryka się trochę przesuszyła. Ja już sobie tutaj podkiełkowuję nasiona papryki w razie W, gdyby tamta nie wypuściła, ale już por i seler jest ok, bo widzę, że wschodzą, także z tego coś będzie. Papryka jest wysiana i teraz chciałam eksperymentalnie, typowo wysiać już te pomidory. Trzy jakieś tam odmiany, żeby mieć, mam nadzieję, dużo wcześniej, bo też będę je doświetlała tak jak paprykę, pora, selera i większość rzeczy, które wysiewałam. Dlaczego postanowiłam powiedzieć tych kilka moim zdaniem ważnych zdań?
o wysiewaniu tych pomidorów w takim czasie. Na innych kanałach widzę, że wysiewają już w lutym, dużo osób też już pokazuje, że ma już wyrośnięte pomidory, ale warto wspomnieć, że te osoby mają raz, że doświetlane te sadzonki, a dwa, trzeba pomyśleć o tym, kiedy, gdzie i do czego je później wysadzamy, w jakie miejsca docelowe. Ja mogę sobie na to pozwolić, dlatego że po pierwsze doświetlam minimalnie, bo ja, tak jak wspominałam już wielokrotnie, doświetlam w starym akwarium, ale oprócz tego, że je doświetlam, mam tunel foliowy, czyli nie wysiewam ich, nie wysadzam ich później do gruntu, ale mój tunel jest foliowy, nieogrzewany. I na przykład moja uprawa pomidorów odbywa się w donicach. I dlatego chcę to zrobić teraz. Dosłownie 3 jakieś karłowe pomidory sobie wysieję, ponieważ chcę mieć dużo wcześniej pomidory. Mam nadzieję, że przynajmniej tam z miesiąc czy półtora uda mi się to przyspieszyć, bo w tym momencie, kiedy tak naprawdę najbardziej tych pomidorów potrzebuję, tak samo mówiłam Wam o cukinii, to tego nie ma, to samo było z papryką, dlatego tak wcześnie to wysiewam, ponieważ wtedy, kiedy naprawdę jest potrzebna, kiedy mam super rukolę na przykład, to nie mam pomidorów i tak naprawdę nie mogę z tego korzystać. A że wysiewam, wysadzam później do donic 15 i 20-litrowych, mogę sobie pozwolić, żeby na przykład jak wysieję sobie do takich trzech małych doniczek, będę je później często pikowała, przesadzała, to na przykład jak już będzie powiedzmy kwiecień, te sadzonki będą już bardzo duże, bo pomidor będzie bardzo szybko rósł, to ja sobie po prostu je wsadzę już do tej dużej donicy, postawię sobie na przykład przy oknie balkonowym. Jak będzie ciepło, to sobie te trzy donice mogę wystawić na balkon, jak będzie zimno, to sobie schowam, a nie tak jak na przykład robiłam to wcześniej, że mam tam chyba, Jezu, nie pamiętam ile miałam pomidorów, no ale powiedzmy 30 takich donic, no to troszkę ciężko jest z tym biegać. Druga rzecz bez sensu, którą zrobiłam, weźcie pod uwagę, że na przykład mówię cały czas do osób, które zaczynają przygodę z pomidorami. Ja zaczynałam wysiewać w tamtym roku, bo specjalnie to sprawdziłam, zanim ten filmik zaczęłam nagrywać, 5 marca wysiewałam pomidory. I mimo wszystko w maju jeszcze były takie pogody, że musiałam niestety do swojego tunelu foliowego wstawić grzejnik elektryczny, żeby te pomidory w nocy dogrzewać. Co jest, uważam, bez sensu, bo one i tak później, wiadomo, jak przychodzi sezon gorąco, lato, to one szybko dojrzewają.
Ale no uważam, że to nie jest warte zachodu, żeby, nie wiem, mieć o 3-4 dni czy tydzień wcześniej pomidory i tak się z tym spieszyć, że na pewno w tym roku nie będę tego tak robiła. Myślę, że będę wysiewała około 15 marca całą resztę, którą tutaj zaraz Wam pokażę. Około 15 marca, tak standardowo taka jest zasada, że 15 kwietnia pikujemy i po miesiącu wysadzamy, czyli około 15 maja. To już jest raczej taki okres ciepły, gdzie raczej jakieś tam przymrozki nam nie grożą, ale również mogą się zdarzyć, więc wtedy na przykład na jeden dzień mogę sobie wstawić coś tam do podgrzania, no ale tutaj to było naprawdę, no trzeba było tego pilnować, żeby to włączyć, wyłączyć. Rano wychodziło słońce, to robiło się ciepło, za ciepło w tym tunelu, parowało, więc pomidory są na tyle ciepłolubne i wrażliwe, że jak złapią tego chłodu, to one później na chwilę się zatrzymują, więc bez sensu. Myślę, żeby sobie, tak jak wspomniałam, o tydzień czy dwa przyspieszyć owocowanie albo zatrzymać. Wiele osób traciło całe uprawy swoich pomidorów, bo wysadzało na przykład do gruntu i te pomidory po prostu padały. Ja chcę to spróbować. Nie wiem, jeśli chcecie, możecie spróbować ze mną. Tak jak mówię, ja to sobie wysiewam już tak wcześnie, bo będę po pierwsze doświetlała i po drugie będę je cały czas przechowywała w domu do momentu, kiedy nie zrobi się ciepło. Jeśli będą już gotowe, to wysadzę je po prostu w te duże 15-litrowe donice. Będę je trzymała po prostu w oświetlonym oknie, tak jak u mnie jest to okno balkonowe. I będę sobie po prostu z tymi trzema donicami tak biegała, bo z trzema to nie jest jakiś wielki problem. Ale gdybym miała zrobić całą rozsadę, to jest to stanowczo za wcześnie. Też widziałam właśnie na jednym z profili na Facebooku, pani też zaczynała zupełnie swoją przygodę z pomidorami i też właśnie mówi, że za tydzień już wysiewa. Więc no, myślę, że trochę za wcześnie, ja bym się jeszcze wstrzymała. Ja wiem, jak to jest, bo ja też już się nie mogę po prostu doczekać, zwłaszcza tych pomidorów. Mam ich tutaj bardzo dużo, ale oczywiście jeszcze dokupiłam. Nie wiem, mówiłam, że ja tak mam, że jak wchodzę do jakiegoś sklepu, to zwracam uwagę na te wszystkie akcesoria <laughs> ogrodnicze. Tutaj dokupiłam sobie takie malutkie z myślą właśnie o pomidorach, bo będę je potem naprawdę, zauważyłam, że pomidory bardzo to lubią i ja w tym roku będę je dosyć często, powiedzmy, pikowała, przesadzała w coraz to większe doniczki. Nagram może taki krótki filmik z tymi moimi gadżetami, które polecam, to co było w tym pierwszym, ale też myślę, że powiem parę słów o tym moim akwarium, bo ono mi się fajnie sprawdza, więc może coś tam nagram po tych pomidorach. Mam tutaj trzy takie doniczki. Tak bardziej będę się skupiała na tych, które chcę wysiać.
Przy okazji tutaj jakichś zakupów właśnie poszłam po jedzenie dla chomika, a wyszłam oczywiście z jakimiś tam nasionami i doniczkami. Moją uwagę zwrócił ten pomidor i spróbuję sobie, wysieję sobie, będę siała po dwa nasionka w tą jedną doniczkę, bo tak jak mówię, wysiewam tylko trzy i chcę, żeby one jak najszybciej mi dojrzały, więc chcę, żeby to były karłowe. Z doświadczenia też wiem, że bardzo szybko owocował i dojrzewał Betalux. I będzie to jeszcze kmicic, jeśli mam go tutaj. Dokupiłam sobie tego kmicica, bo on jest fajny na przetwory, ja będę w tym roku bardzo dużo robiła. Czyli wysieję te trzy. Chciałam jeszcze wysiać jeden koktajlowy, ale nie chcę aż czterech. To zrezygnuję z tego kmicica. Zrobię te dwa i tego jednego koktajlowego, za którym nie przepadam, ale to on najwyżej może sobie stać. Mam bardzo dużo donic, z których nie będę korzystała. Będzie sobie najwyżej stał na balkonie, jeśli mi nie wyjdzie żadna strata. Dokupiłam sobie tego pomidora, bo to jest z mojego pierwszego sezonu i to był chyba mój ulubiony pomidor zaraz przy Brutusie. Bez tych pomidorów sobie nie wyobrażam mojej uprawy pomidorów, ale to nie będę się tutaj nad nimi rozczulać, bo o tym opowiem Wam około 15 marca będę właśnie wysiewała, a tutaj się biorę teraz za te trzy. I tak jak mówię, będę drastycznie też w tym roku podchodziła do pomidorów, bo nie chcę zbyt dużo. Będę miała chyba około 20 krzaków, więc to i tak jak na mnie to mało, miałam trochę więcej. Nie chcę też tutaj nie wiadomo jak przedłużać, ale no chciałam po prostu skupić się na tym, żeby osoby, które zwłaszcza zaczynają, ja tak się postaram jakoś zatytułować ten odcinek, żeby no, większość osób wiedziała, że to jest do takich osób, które zaczynają i że to, co ja tutaj robię, to jest eksperyment. Bo wcześniej nie siałam pomidorów, ale chcę zobaczyć, czy to przyspieszy, no, powinno przyspieszyć, ale czy one się po prostu w ogóle udadzą. Mam tutaj ziemię do wysiewu i pikowania pomieszaną z perlitem. Powoli już się zaopatrzam, bo też w inne rzeczy. A ja to mówię, nagram Wam taki odcinek, właśnie też trochę skupię się na tym akwarium chyba najbardziej, bo wiele osób to widzę trochę ten temat nurtuje. Nie mam jakiejś specjalnej tutaj rozsadnika, takich różnych tam rzeczy specjalnie przygotowanych, ocieplanych i w ogóle, więc zobaczymy. Dobra, kupiłam sobie tego pomidora. To jest odmiana wczesna i no, nie było napisane, że jest wysokie, więc na pewno jest to pomidor karłowy, samokończący i o taki mi właśnie chodziło. Muszę tak to uciąć, żeby Żeby nie było później problemu z odczytaniem, bo ja tak zawsze poodcinam. Zaraz sobie powinnam to teraz już zwilżyć, ale to nie będzie żaden problem. Za chwilę sobie tutaj tą ziemię zwilżę. Po dwa jakieś nasionka. Tak jak mówię, będzie trzeba przeprowadzić naturalną selekcję. Będę naprawdę zwracała bardzo uwagę na to, żeby nie było za dużo tych pomidorów, bo jednak później szkoda. Zawsze można rozdać, tak zrobiłam w tym roku, ale też chyba nie o to chodzi. Dobra, czyli to będzie ten. Zaraz sobie to oznaczę <clears throat> tymi znacznikami moimi, żebym wiedziała. Fajne są te doniczki, bo są małe i fajnie włożę sobie, dołożę sobie do tego i będę miała wszystko na jednej tacce. Paznokcie się czasami przydają. Betalux, bardzo smaczny ten pomidor. O, muszę go schować. Będę się na nich właśnie skupiała. No i tą bajaję. Nie jest to mój ulubiony pomidorek, ale to jest jedyny mój karłowy. Jeszcze sprawdzę tego żółtego, ale którego kupiłam, jakiegoś nowego, ale on nie jest na pewno niski. Odmiana do uprawy gruntowej, owoce małe, doskonałe spożycia. Kurczę, nie jest napisane, czy on jest wysoki. 10-15 w gronie. Ale myślę, że jak to jest taki mega groniasty, to raczej to jest. Ale powinno być napisane, czy on jest wysoki, czy nie. Zobaczymy. Karłowa, tu jest napisane. Nie, on jest na pewno wysoki. Nie będę kombinować, bo próbowałabym tego żółtego, ale dobra, bierzemy tą bajaję. Nie jest zbyt urywająca tyłek, jeśli chodzi o tą bajaję, ani... No ale to już ważne, żeby dosyć, ale ona bardzo szybko dojrzewała. Muszę znaleźć sobie jakiegoś innego, ten Black Cherry, ale to już też Wam powiem, jaki błąd popełniłam z tamtym pomidorem. Dobra, wrzucam niezbyt głęboko. Ja sobie to teraz tutaj zaraz oznaczę, żebym się nie pogubiła co i jak. Oczywiście się rozgadałam, miałam za dużo nie gadać, miało być na szybko, żeby powiedzieć po prostu tym osobom, żeby się wstrzymały, jeśli nie mają lamp, jeśli nie mają fajnych, takich wypasionych szklarni, czy tych no nie wiem jak to nazwać, tuneli z poliwęglanu albo nawet tunel foliowy to nie jest, to jest jeszcze za wcześnie, bo tak jak mówię, no trzeba to ogrzewać. A naprawdę też chciałam w tamtym roku, tak zrobiłam i uważam, że to był mój duży błąd, niepotrzebnie, także teraz sobie spokojnie o tydzień, około 15 marca, myślę, właśnie tak jak wspominałam, wysieję. Na pewno ze 2-3 jakieś tam nasiona cukinii też wcześniej, żeby wcześniej mieć, ale to wszystko w swoim czasie. Podlewam, czekamy aż coś wzejdzie i jak tylko będzie wschodziło, to będę to wstawiała do mojego magicznego, starego akwarium 60-litrowego. Tam zbyt dużo się nie mieści, ale wystarczająco. Dokupiłam sobie jeszcze taką lampę dodatkowo, ale to, tak jak mówię, wspomnę przy okazji, żeby tutaj już nie zaśmiecać, żeby to się skupić tylko na tych pomidorach. Podlewam je i wędrują do podstawki. Dzięki za oglądanie, za to, że komentujecie, że dzielicie się swoimi doświadczeniami, za wszystkie miłe komentarze, bo praktycznie z jakimś hejtem się tutaj nie spotykam. Cieszę się bardzo z tego. No to co? Powiedzmy, że taki wstęp pomidorowy mały mamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to było warto, czy nie warto. I do kolejnego.